Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Syreniej Odnowy. No i jak już widzicie, słuchajcie, pada śnieg, już troszkę przypruszyło, jesteśmy w ogóle w domku. Poprzedni odcinek był live'em, z live'a jest zrobiony odcinek, także widzieliście, że po raz kolejny nie udało nam się niestety złowić rybki, jednej, jedynej rybki, która była nam, która była ostatnią rybką, którą można było złowić w granitowych kaskadach. Ale słuchajcie, ja nie odpuściłam, nie odpuściłam i przed chwilą, słuchajcie, udało mi się, udało mi się złowić rybę, proszę bardzo, skrzydlicę górską. Udało się złowić i wiecie co, ja Wam tutaj też wstawię zdjęcie, jak my ją łowiliśmy, ale postanowiłam pójść do, do tego pustelnika, do tego domku pustelnika i tam też jest wodospad, tak jak Wam już mówiłam i w, i w odcinku, i w, na live'ie, że właśnie nie byłam pewna, czy czasem nie trzeba iść tam i złowić. I udało mi się złowić ją na, na, na kapitana Ościaka. Tam właśnie pod tym wodospadem u pustelnika złowiłam kapitana Ościaka, była to rzadka ryba i, i najpierw próbowałam na te raki łowić, no bo one też rzadkie, no i udało się właśnie złowić na tego kapitana Ościaka, także no słuchajcie, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo i myślę, że my sobie tą rybę zawiesimy na ścianie, jako że to w takich trudach, słuchajcie, udało nam się ją zdobyć. Także słuchajcie, wszystkie, wszystkie rybki z granitowych kaskad mamy już zło. O matko, jakie okropne to jest! O matko jedyna, ja nie wiem jednak, czy ja to chcę. No nie wygląda to ładnie. Uh-uh, uh-uh. No ale drogie też nie jest, żeby, żeby było jakieś cenne, żeby to sprzedawać. Kurczę, blaszka, nie wiem, ej, nie wiem, czy my to zostawimy, czy nie. Dobra, daj, dajmy to na razie, najwyżej potem to sprzedamy. Udało nam się też złowić krowokwiata, ale my to tutaj po prostu sobie sprzedamy albo najprawdopodobniej oddamy do królowej, bo pewnie będzie to jedna z, no, najdroższa rzecz po prostu. Yy, tak, ja wróciłam z nią w nocy, już sobie przespaliśmy dzień, no i jesteśmy w miarę, no w miarę, no jesteśmy na zielono. I tak, no i tak jak Wam mówiłam, w zimę będziemy sobie tutaj dokańczać wszystkie umiejętności, które są nam potrzebne właśnie do zakończenia tego zadania. Jeżeli chodzi o rybki podstawowe, ja sobie już tutaj wszystko posprawdzałam. Czekajcie, niech ona sobie może je. Brakuje nam czterech rybek, brakuje nam y, zębacza, brakuje nam chyba piranii, tak? Brakuje nam żabnicy i jakiś grubowark dwubarwny. Ej, a nie, myślałam, że coś... Ej, rachunki! Myślałam, że coś zepsuła. I to są, słuchajcie, te ryby, które są nam potrzebne z, z podstawowej gry.
Czekajcie, czekajcie, niech ona zapłaci te rachunki, tak? I, i, i jeszcze pięć rybek z Sulani będziemy musieli złowić. Także na Sulani sobie już pojedziemy, jak skończy się zima, pojedziemy sobie wiosną. A teraz spójrzmy sobie na umiejętności. Ja jestem ciekawa w ogóle, bo w tej grocie też mamy chyba jedną rybę do, do złowienia. Także no powoli Wam powiem, powoli kończymy, bo jeżeli udałoby nam się jeszcze w tej grocie na przykład złowić, yy, ogarnąć tutaj przez zimę te umiejętności, no to tak naprawdę parę rybek jest nam tylko potrzebnych do zakończenia tej serii. No z jednej strony jest mi smutno, bo ja naprawdę Avrina, yy, Avrina jest simką, do której naprawdę mam jakieś takie, taką sympatię. No nie wiem dlaczego. Czasami tak po prostu mam, że niektórzy simowie gdzieś tam po prostu są, gdzieś tam byli w tym naszym y, simowym życiu i, i tyle, a Avrina to jest taka słodka, urocza dziocha po prostu, no i tyle. E, dobra, dobra, dobra. Tutaj już majsterkowanie, wędkarstwo mamy na dziesiątym poziomie. Dobra, słuchajcie, musiałam znaleźć swój, swój zeszycik. Majsterkowanie, aby wybudować dom na piątym poziomie. No my już mamy na, na dziesiątym poziomie, bo i tak było nam potrzebne, żeby wejść właśnie do groty. Pływanie, sprawność fizyczna, dziesiąty poziom. Sprawność fizyczna mamy na, na szóstce. Ja sobie, słuchajcie, zaznaczę, że tutaj na tym się musimy skupiać. Śpiew, aby zaśpiewać Królowej Pieśń, dziesiąty poziom. No mamy piąty. No i w sumie ten piąty to my mamy głównie z tego, że śpiewaliśmy pod prysznicem, więc i tak nie jest źle. Logika, aby zmądrzeć i zrozumieć syrenią legendę, dziesiąty poziom. No tu już mamy dziewiąty, także spoko. Wędkarstwo, piąty poziom mamy dziesiąty, charyzma i złośliwość na piątym to powinniśmy mieć zrobione, tak, na piątce, na piątce. Harmonia wewnętrzna, to mam, musimy mieć dziesiąty poziom, poczekajcie, gdzie to jest? Wewnętrzna harmonia ósmy, no to super, słuchajcie. No i tyle, musimy zebrać całą kolekcję ryb, jeść tylko ryby lub potrawy, które je zawierają i posiadać dom o wartości trzydzieści tysięcy simoleonów. Czyli, kochani, myślę tak, przejdziemy sobie dzisiaj, pójdziemy sobie teraz do tej groty, zobaczymy, czy uda nam się tam coś złowić. Ja nie ukrywam, słuchajcie, że sobie posprawdzałam, gdzie są te ryby, których nam brakuje z tej podstawki, no i mniej więcej na co je trzeba łowić. Nie będę, słuchajcie, ściemniać, nie będę oszukiwać, bo, bo jakbyśmy mieli łazić po prostu po tych wszystkich trzech światach z podstawki, no to jest to totalnie bez sensu dla mnie. Totalnie i, i siedzieć i łowić i ja bym najprawdopodobniej i tak robiła to poza nagraniami, bo jakoś naprawdę nie lubię, nie lubię Was zanudzać tym, że ona stoi i łowi. Bez sensu. Także sprawdziłam, zapisałam. A czy uda nam się to złowić szybko? Zobaczymy. To też nie jest powiedziane, że pierwszy raz pójdziemy i nam się uda to złowić. To, to tak nie jest. No, tutaj też wiedzieliśmy mniej więcej, gdzie ta ryba jest, a, a ile się z nią namęczyliśmy. Także no, tak to wygląda. O.
Dobra, tego zębacza możemy złowić w grocie i żabnicę, z tego co widzę. Żabnica jest na małą rybę, można łowić, a zębacza na żabę. Także słuchajcie, trzeba byłoby tutaj przejść też i poszukać może jakichś y, żabek. One są tutaj w tych takich jakby studzienkach. O, tutaj jest łazienka w razie czego... O, właśnie tutaj jakaś żabka jest. Chodź, szukaj żab. Czy tutaj mamy, możemy coś wykopać? Tak, możemy coś wykopać, więc też wykop, bo oczywiście pieniążki nadal nam są potrzebne. Będziemy musieli jeszcze umeblować dom tak, żeby właśnie, żeby był on warty trzydzieści tysięcy simoleonów. No ale powiem Wam, że cieszę się. Cieszę się, że udało mi się w końcu tą rybę złowić. I, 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 czy jeszcze gdzieś tutaj jest jakaś rybka? Kurczę, no jed, rybka, żabka, no jedna to nam za dużo pewnie nie da. Tak się porozglądam i zobaczę, ale no nigdzie tutaj na horyzoncie nie widzę. Chyba że gdzieś tutaj było, czy mi się tylko wydaje? Chyba mi się tylko wydaje. No jeżeli chodzi o ryby, to nawet, słuchajcie, nie mamy żadnych małych ryb, żeby ewentualnie złowić tą drugą rybę. A czekajcie, czekajcie, a tutaj można szukać żab? Zbadaj wodę, nie, wędkuj na przynętę. No dobra, ale o, kapsułę czasu jeszcze mamy. Ale możemy, słuchajcie, iść i spróbować, bo dlaczego by nie? Może uda nam się za pierwszym razem, chociaż wątpię. Co ja nacisnęłam? Wybierz się, tak, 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 wybierz się. Ej, tutaj są jeszcze ryby, no faktycznie, ryby, żaby, co ja mam z tymi rybami? No słuchajcie, już mi się tak tutaj te ryby <laughs> wzięły w mózg, wbiły, że... O, chodź, tutaj jeszcze mamy skałkę. Tam mamy skałkę, tu mamy żabkę. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Tutaj chyba specjalnie są te żaby porozkładane, żeby właśnie złowić te ryby. Żaby, ryby. <laughs> No, yy, no wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi. Dobra, dawaj, dawaj, Awrinka. O, jak tu jest pięknie. Cudowne widoki, cudowne. Kopiesz, kop, kop, kop. Ja jej teraz też tak dałam, żeby ona sobie połowiła tak normalnie, bo chciałabym, żeby ona jakąś małą rybę złowiła, na którą będziemy mogli próbować złowić tą żabnicę, ale nie mamy żadnej ryby. Rozdymka mała. Jesiotr. Gdzie jest ta rozdymka? O, tu jest mała, dobra, ale dobra, niech jeszcze chwilkę sobie połowi. Ja jej już dam, żeby łowiła może na, na żabkę najpierw. Pasiasta grzybuszka, proszę bardzo. Chodź, chodź, chodź. No i będziemy obserwować, czy uda nam się złowić. Ej, czemu nie chcesz? Wędkuj na przynętę. Pasiasta grzybu, grzebuszka. Czy... Ej, zimową fiestę mamy jutro chyba, tak? Chyba tak.
No dawaj, dawaj, Avri. Może udałoby nam się dzisiaj te dwie tutaj złowić. Wątpię. Ja tu tam mam takie marzenia, słuchajcie, z tym łowieniem ryb, że... <laughs> No i kolejna żabka, bo tamta się skończyła. No, także myślę, że moje marzenia nie zostaną spełnione tutaj, jeżeli chodzi o, o ryby. No ale słuchajcie, warto wierzyć, nie? Ponoć, czy coś tam. <laughs> Coś mamy. No okoń, ale ten okoń to i tak nawet nie jest mały, żeby w razie czego nam się mógł przydać. No nie, to jest średnia ryba, ta jest duża, no to z tych małych mamy tylko tą rozdymkę na razie. No spróbujemy, słuchajcie, póki mamy przynęty, no to możemy tutaj próbować. Daj teraz na tą rozdymkę, a jak nam się skończą, no to trzeba będzie zdobyć nowe przynęty. Widzicie, czyli może tamta ryba po prostu była tylko do złowienia na tego, na to, na tego kapitana ościaka i tyle, no. Jesiotr, okej. Nie ma już tego, nie ma już yy, przynęty, wędkuj na przynętę. Co nam tutaj jeszcze zostało? Jedna tylko żabka nam została, no trudno. Trudno, trudno. Pójdziemy po prostu sobie e, poszukać gdzieś tam żabek, może u nas w okolicy i jak zajmiemy się może też jakąś umiejętnością. Moglibyśmy właśnie może śpiew, logika, to trzeba... Aha, no mamy ten, ten teleskop, to tamtą logikę sobie podbijaliśmy, pamiętam. Zobaczymy, czy udaje się coś złowić, wątpię. Tu mamy kwarc w ogóle, będziemy musieli iść... Czy, czy pójdziemy posprzedawać? W sumie nie... O, mała ryba, mamy małą rybę. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy jest sens. Na pewno będziemy musieli wieczorem iść do, do królowej, dać jej tą najdroższą rzecz, czyli no na pewno tego krowokwiata. Ale czemu ty tak tutaj to odrzucasz na, na tę, na płotkę? Proszę bardzo, o. Co tobie jest? Jesteś chora? Czy co tobie jest? Przegrzanie. No to, Avri, no co, co ty kobito nie umiesz się przebrać, czy co? Garderoba, proszę bardzo. Załóż sobie taki swetereczek, o. Już ci powinno być lepiej. Ja myślałam, że ty... Nie, nie wiedziałam, czemu tak stękasz tam. <laughs> Hmm, okoń. Okoń, okoń. Która to już jest godzina? To już jest piętnasta. Nie mamy ani żadnej żabki, nie mamy żadnej małej ryby, także myślę, że, mm, że będziemy sobie... Czekajcie, ona coś tam jeszcze, jeszcze i coś idzie. Pewnie skrzynka albo jakieś ten drzewo jakieś. A no, skrzynka. Zawsze jak idzie tak ciężko, to jest skrzynka. A może tu jeszcze potem można spróbować. Dobra, to następnym razem. Eliksir życia. Już nie, nie łów tych rybek. No i wrócimy sobie do domku chyba. Myślę, że zajmiemy się jeszcze jakąś właśnie umiejętnością. Zobaczymy, może Paul do nas przyjdzie albo coś, no bo zadzwonić do niego nie możemy, żeby przyszedł, no bo nie mamy telefonu, ale może sam się zjawi. On do nas tyle razy, słuchajcie, dzwo- dzwo- dzwonił, jak ja byłam w tych granitowych kaskadach, że No, co chwila, naprawdę. Co chwila dzwonił, więc może przyjdzie zobaczyć, co się z nami dzieje, że nie odbiera, że no w sumie o, my nie mamy teoretycznie telefonu, więc może przyjdzie zobaczyć, po prostu zobaczyć, zobaczyć i zobaczyć, co u nas. No, tak. Jeju, ile tu jest śniegu! Jak tu jest pięknie! Chodź strój zmień sobie. Ja bym ci w ogóle zmieniła. No może na kolejny odcinek kupię jej właśnie coś nowego, jakąś nową kurteczkę. Taką bardziej maxis match. I chodź zrób sobie lep bałwana z simką o imieniu Selina. Kto to jest Selina? Gdzie ona jest? Sama sobie ten... O, tutaj chcesz aniołka zrobić, a tutaj co my mamy w ogóle? Weź... Nie, tam olej to, weź skam... olej skamielinę po prostu. Ale pięknie, uwielbiam zimę w Simsach. W życiu niekoniecznie, ale w Simsach bardzo lubię. Lep bałwana. Ojej, Bazi, misiak, pysiak, misiak, pysiak. Zobaczcie, my tak mieliśmy tutaj tyle zwierząt, takie zaniedbywaliśmy, a teraz Bazi to kochamy go bardzo, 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 bardzo go kochamy. O, a się dopasowali w ogóle kolorystycznie do jej płaszcza. <laughs> Znaczy ona w sumie do Banziego się do, dopasowała płaszczem, chociaż... Ej, czemu nie możesz robić bałwana? Rób, fajnie będzie. Ej, czemu to jej odskakuje? O, dobra, idzie. Tam jej coś nie pasowało widocznie. Ale super, ale pięknie. O, jak kulkę, kulkę, kula, kurde, blaszka. Trzeba jej będzie zaraz jakąś fajną fotę zrobić. O, tu jest jakaś pani. Ej, a ja chciałam akurat zrobić zdjęcie, a ty żeś tu wlazła, babo. Babo. Ale to co? Poradzę sobie, poradzę. To ty jesteś ta Salina, Selina, Halina? Tak, Selina, Halina. Dobrze, chodźmy. Rób, rób, rób. Do kogo tam gadasz? Do psa? Z Halina gadasz? Do psa godusz? O, tu jest, słuchajcie, lepszy widok. Zobaczcie tam tą łódeczkę, żaglóweczkę z tyłu. Dobra, rób. Ciekawa jestem, jakiego zrobisz tutaj e, bałwana. No i może, słuchajcie, to śpiewanie, może ta logika dzisiaj sobie troszkę podbijemy. Czego nam tak najbardziej brakuje do dziesiątki? Właśnie logiki chyba najbardziej, więc może byśmy się tym e, zajęli. Tobie chcesz się siku, w sumie mogłabyś też coś przekąsić. Mogłabyś pogadać z tą Haliną. Weź, a to jest jakaś ten, no to weź ją poproś o może o autograf. Dostaniemy coś, to, to sprzedamy. O, ona na gitarce tutaj nawala. Okej, okej, rozumiem. No, czyli zima pełną parą. Jestem ciekawa, czy można łowić, czy nie można. No, nie można już łowić, także... Ale w tej grocie będziemy mogli łowić. Tam chyba nie będzie problemu, mi się wydaje. Dasz nam autograf, jak już żeś przyszła po nas, pod nasz dom? O Jezus Maria, nie posikuj się, Avri, bo gacie mokre zaraz będą. Idź siku zrób, idź. <laughs> Idź lepiej do kibla, zrób siku, idź, idź, idź. Sikaj po mistrzowsku. E, ile to jest warte? dwadzieścia pięć. No to, to taka słaba gwiazda, to tutaj chyba jesteś.
Weź sobie resztki. No i pójdziemy tą logikę sobie tutaj zrobimy i potem do królowej zanieść jej prezent. Prezent. Ulepsz, zepsuj zawory. Nie, nie, nie. No i chodź potem tutaj podglądaj sąsiadów. Nie, obserwuj sobie niebo. O właśnie, no to może jeszcze uda nam się wtedy, wiecie, te plakaty niebne, niebne plakaty. Ej, czemuś ty się w to ubrała? Jakieś zdobyć, to i tak to, to będzie dodatkowy hajsik. O, proszę bardzo. Aha, i ja jej nie odjęłam za ten przyjazd, właśnie, teraz mi się przypomniało, także musimy odjąć pięćset simoleonów za bilet powrotny, yy, bilet powrotny z granitowych kaskad. Jesus, tu już jest grubsza matematyka, widzę. Yy, osiem, dziewięć, tak? Tak, pięćset. No, no, no to trzeba, słuchajcie, trzeba znowu zacząć po prostu zarabiać. Jak ci tam idzie? Pokaż, pokaż, pokaż. O, no na pewno dzisiaj nie wbijemy tego dziesiątego poziomu, ale już będziemy, słuchajcie, troszkę... O, widzicie, mamy kolekcjonerski wydruk nieba. Już będziemy troszkę do przodu, małymi krokami do przodu. Ile to jest warte? No, sto piętnaście. Ej, a krowokwiat? sto osiemdziesiąt, spoko. Tutaj zawsze ten plan, bo w ogóle cała ta się <laughs> baguje. O, i mamy kolejny wydruk nieba, dwieście dziesięć. O, to to będziemy musieli gdzieś powiesić naszej królowej, ja widzę. Bo ten jest droższy, najdroższa rzecz, jaką mamy na tę chwilę w wyposażeniu. Co ty tutaj chcesz? Nie, no gdzie w codziennej, jak jesteś na dworze, Avrina? O, i trzeci mamy po ile? sto dziesięć, super. No to zobaczcie, na tym się przyjemne z pożytecznym. Dorabiamy się hajsu. No i wbija nam się poziom logiki, fajnie. Tu w ogóle mamy cztery kapsuły. Ej, a może byśmy je pootwierali? Chodźcie, pootwieramy. Czekaj, nie do ulubionych. Nie, nie chcę do ulubionych. Otwórz to, otwórz to, otwórz i usuń z ulubionych. Nigdy nie otwieraliśmy tych kapsuł, bo zawsze tam była kasa potrzebna. A tutaj może jakaś fajna laleczka będzie na, po-, na początek, na pamiątkę. Sobie zostawimy ją i tyle. Niech ona sobie wybije może chociaż do połowy ten poziom, to byłoby fajnie. I w kolejnym odcinku byśmy sobie kolejną połowę wybili. No, powiem Wam, że już chyba z górki, że już mi się wydaje, że z górki, tylko trzeba będzie poszukać właśnie tych żab, małych ryb. No i na pozostałe ryby są przeważnie, jest jedna w Wierzbowej Zatoczce albo na Leśnej Polanie i są nam potrzebne średnie ryby. I mamy jeszcze staw w Wierzbowej Zatoczce albo właśnie Leśna Polana, o i średnia ryba. Także ja tych ryb nie będę sprzedawać, co mamy tutaj. Tutaj też właśnie ćmę jakąś przywieźliśmy. Co tutaj jeszcze? Tylko nie wiem, słuchajcie, świetliki. Mm, to jest takie wielkie. Kurczę, u kogoś chyba widziałam moda na to, że to nie jest takie wielkie i olbrzymie. Ej, to może ja sobie to zostawię po jednej sztuce i byście, może byście wiedzieli, co to, czy jest taki mod, czy ja, czy ja sobie coś wyśniłam po prostu.
Bo tak też może być, nie? Ale wydaje mi się, że u kogoś widziałam. Dobra, to sobie zostawimy, a resztę sobie sprzedamy. Ile ty już tam masz tego Awrinka? Już chyba ponad połowę, to na pewno. No, pięćdziesiąt pięć, to chociaż do tych sześćdziesięciu. Co, by tu, co tobie tutaj jest brudno? Mamy sześćdziesiąt? Nie, jeszcze nie. Ale teraz coś dawno nie ten, nie żadnego plakatu nie zdobyłaś, obrazu nieba. O, jest, haha. Yy, ten jest nowy i też sto dziesięć, czyli w sumie ten dwieście dziesięć jest najdroższy. Dobra, Awrinka, odpakuj te, yy, te kapsuły. O, same laleczki, ale super, dwadzieścia pięć, dwadzieścia. No, straciliśmy kasę, no nie ma co ukrywać, ale... Bo kapsuły są za dziewięćdziesiąt, ale spoko, ja sobie tutaj zostawię jakąś laleczkę. Ej, a może byśmy też sobie ten challenge laleczek zrobili, ale to może nie, nie z Awriną, bo do niej to tutaj mi nie, nie pasuje, ale o, ta jest fajna, tą bym sobie zostawiła. Ale jakiś, o, patrzcie, takie fajne w słuchawkach, też ją chcę, też chcę, też chcę. Dobra, te dwie sobie zostawimy, a resztę sobie sprzedamy, ale myślę, słuchajcie, że do sklepu my sobie pójdziemy w jakiś y, inny dzionek. Ej, czy ty tutaj masz w ogóle miskę? Ty nie masz miski, piesełku. No nie masz. E, myślę, że do sklepu pójdziemy sobie już w przyszłym odcinku, bo nie jest nam jakoś tak bardzo ta kasa potrzebna. A po prostu pójdziemy sobie teraz do... To my miałeś miseczkę. Do królowej dać jej ten plakat. Jeszcze napełnimy tutaj miskę dla pieska, żeby on nam tutaj nie uciekł. Bo bardzo fajnie tutaj ta nasza przyjaźń z piesełkiem postępuje. Ale co tobie jest brudno? No to posprzątaj. Tutaj masz do posprzątania. Tutaj jeszcze choć wymienimy wodę. Mogłabyś już w sumie wyłożyć to pranie. Suche i ciepłe jest ciepłe. <laughs> Ciepłe na takim zimnie. O, tu jest coś. Ona się w ogóle do tego kosza nie może dostać. Ostatnio na live'ie właśnie zauważyłam. Wymieniłaś tą wodę? Jakaś taka brudna, a to? Nie. E, no dobra, także kochani... Ej, patrzcie, takiego bałwana zrobiła, ja nawet nie zauważyłam. <laughs> E, także chodźcie, pójdziemy sobie do królowej zostawić jej gifta. Okej, jesteśmy. Awrinka, weź ty się przebierz, kochana. Ja sobie na kolejny odcinek yy, kupię jej jakąś nową kurteczkę, żeby miała. No i w kolejnym odcinku będzie też Wigilia, w sumie to już w tym, znaczy w tym, w ten dzień, bo już jest trzecia, ale to będzie kolejny odcinek, także myślę, że moglibyśmy zajrzeć do Paula i ja go zaproszę właśnie z Awrinką na, na taką świąteczną kolację tutaj do nas. No, Awrina już troszeczkę na tym świecie jest, także ona już poznała tutaj tradycję ludzi. Myślę, że nie jest to żaden problem, że, że, że będzie wszystko wiedziała, co jak zrobić. Zresztą no, z naszą pomocą na pewno jej się uda. Czy ja to będę mogła jej to gdzieś powiesić tutaj? Kurczę, może być chyba problem z tym ogólnie.
A jakbym wpisała B B? Poczekajcie, ja spróbuję wpisać y, B B. Może będziemy mogli jej to po prostu położyć. No i to jest ten za dwieście dziesięć. Tak, możemy jej to tutaj położyć. O, proszę, pięknie. Tutaj, o, zrobimy jej... A nie mogę dalej. Chciałam jej zrobić taki tutaj e, przed tymi tymi. A wiecie, o co mi chodzi. Dobra, tak to będzie wyglądać. No, postaw to, halo. Postawiła? Nie. O, no i jest git majonez. Chodź tutaj jeszcze do tej... Dawno żeś tutaj nie siedziała, nie patrzała na tą królową. Badaj pod kątem historii. O, patrzcie, jakie fajna interakcja. Fajna, fajna. A nie możesz badać pod kątem historii. No to nie. Ale wiesz, co możesz zrobić? Chodź zaśpiewaj jej jazz. Jazz zaśpiewaj. I tak będziemy musieli, jakbyś miała dziesiąty poziom, przyjść tutaj jej śpiewać. Ale tutaj teraz dla poćwiczenia to też możesz to zrobić. Oj, ty zmęczona jesteś. Już nie chcesz nawet śpiewać. No dobra, no to słuchajcie, myślę, że, że tak, że my z Awrinką wracamy do domku. Będziemy widzieć się w kolejnym odcinku na Wigilii z Paulem. Myślę, że to nic takiego oficjalnego, po prostu zaprosimy go, żeby wpadł wieczorkiem, coś tam z nami zjadł, posiedział. No, telewizji nie pooglądamy, bo coś się stało z telewizorem i nam go <laughs> usunęło. Znaczy, ja coś nam wywijałam. No, także kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!